Elo, elo, trzy dwa zero Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My dzisiaj jesteśmy oczywiście w Call of Duty i dzisiaj przechodzimy kolejną y, misję, to znaczy tą samą, tylko że w dwóch odcinkach, bo ta też jest długa i musimy teraz tę misję tak właśnie przechodzić tak w dwóch odcinkach, bo w jednym to był po prostu za długi odcinek. No i co, my zaczynamy po prostu. Jest to misja Fabryka Śmierci, więc
Stiles, to ty? Poruczniku! Przyszpilili nas! Daniels, musimy pomóc plutonowi oczyścić teren! Tak jest, sir.
dobra, dajemy to. Robimy to. Dobry jest ten polski K S P. Wystarczy walnąć headshotcika i gości nie ma. Najsik, byk. Ale głowa siada. Same głowy. Nie można przesyłać zawartości. Jakiej psule? Że co? Że co wy mi tu mówić? Ojej, ale dostałem. Ajaj, siadło.
Prosto przed nami!
O, ledwo. Ledwo. Jeszcze ciężarówka może zaraz wybuchnąć. O, trochę oberwał, ale... No, a chyba jeszcze dalej. Dobra, ruszamy, bo oni cały czas obsadzają to działo.
Pomocy, proszę!
Ojej, oj, tam ktoś jest, co potrzebuje pomocy.
Wszystko w porządku? Dzięki, już w porządku!
Dobra, pomogłem mu. Nice. Chociaż tyle dobrego. Chodźmy na górę. Ojej. Ajaj. Dobra, pomogli mi panowie, dziękuję. Ja się szybko podle... A nie mam apteczek, <laughs> okej. To się nie podleczę. Wsiu. Wsiu. To ma snajpera.
Mam granaty i dymne!
Dobra, porobieni.
Dobra robota, Daniel. Oddział, zbiórka przy moście. Musimy utrzymać tartak, będzie naszą bazą wypadową. Kurwa! Będzie Pearson, ruszymy do punktu zbornego. Już idę, ser! Tylko nie kolejny most.
Spokojnie, utrzymamy to. Najgorzej, bo nie mam apteczki.
Jest więcej!
Dobrze, że tak ten granat blisko podleciał, to go przerzuci. Aj, aj, coraz go... Dobra, mam apteczkę. Dobra, możemy się strzelać trochę.
Granaty i dymne, Daniels!
Chwila, chwila, bo tutaj granaty to ja mam cały czas, ty. Z tego co widzę. Aj, za długo przytrzymałem trochę tą umiejętność. Co to było? Co? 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 Ale że co?
Już idę, ser!
Chwila. Chwilka, chwilka. Nie wiem, co zabrałem. Ale was tej z góry będę miał. Ła, panie. Szkoda, że nie widziałem wcześniej tej. Jak widzicie, całkiem nieźle idzie z tej, z tej pozycji. Tam jeszcze gość jest. Do, dostał, ale jeszcze żyje. Trzeba go dobić. Dobra, teraz leży.
Jest ich więcej!
Gdzie jeszcze tam. Ojej. Jeszcze, jeszcze ten, ten gościu. Dobra, ten. Nie daj mi tak mocno do, dojść, panowie. Oj, oj, oj. Ale ktoś bije z czegoś mocnego, naprawdę. Ale oberwałem. Skąd stamtąd gdzieś?
Ty, gościu.
Trak!
Coś ty robisz w ogóle?
Ostrzelać go!
Aj, ten gościu mi tak tyle krwi napsuł. Dobra. Teraz mamy duży problem, bo bez apteczki to jestem na, naprawdę mało shotów. Daj.
Gotowy! Masz, proszę!
Naprawdę, aj. Przecież zaraz ginę. Ja się koncentr- jak ja mam się koncentrować?
Daniel! Trzymaliśmy ich!
Daliśmy radę?
Zaczekamy na Pearsona i ruszamy do punktu zbornego.
O Jezu.
Do mnie!
Gdzie ty jesteś, Boże?
Utrzymamy pozycję, aż dotrze tu Pearson i zajmiemy wzgórze.
Chyba że obszedł tartak i sam je zajmie.
Nie ma wystarczająco dużo ludzi.
Mi to nie przeszkadzało.
Powiedziałem, że czekamy. Więc tak właśnie zrobimy.
Z całym szacunkiem.
Głos mi się zmienił trochę.
Co jeśli Stiles ma rację i Pearson poszedł dalej?
I ja będę się o to martwił.
Coś mi tu nie gra.
Coś mu tu nie gra.
Gdybym słuchał tego, co gadasz, szeregowy, nadal gnilibyśmy w łodzi w Normandii. Dokładnie. Słyszałeś, że Pluton Pearsona wycięli w Kasserine? Historia lubi się powtarzać.
A no lubi.
Ciekawe, co się tam stało.
Nie.
Po prostu ich wytupni.
No cóż, ja nie mam jaj, żeby pytać Turnera.
<laughs>
Ale znam kogoś, kto ma.
Nasza misja polega na zniszczeniu niemieckiej artylerii. Jeśli jednak Pearson dostrzeże okazję, wykorzysta ją. Pomiędzy Turnerem i Pearsonem szykuje się dym. Może być już tylko gorzej.
Dobrze, jak widzicie, zrobiliśmy kolejną misję kampanii fabularnej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę. A ja wam już dziękuję za oglądanie i się z wami żegnam. Na razie.